Cześć, ahoj, po długiej, nieprzespanej nocy. Opowiem Wam krótką historię właściwie, co się tutaj wydarzyło, jeżeli chodzi o tak nagłe działanie z mojej strony. No ten komputer, który tam robiłem, pamiętacie, oddałem go klientowi, no i tu był u mnie tyle tuczony, tyle uruchamiany, włączany, po tym wszystkim, po dołożeniu dysku, wszystko działało. Klient zabrał do domu i wywaliło listwę, wywaliło korki, upalił się zasilacz i co najgorsze, po przywiezieniu już do mnie, po sprawdzeniu tego wszystkiego, upaliło również dysk HDD z danymi 500 GB, tam jest prawie 400 giga danych zajmują one, ważnych danych. Upaliło dysk, który po prostu, z którego nie były przeniesione te dane, bo klient miał sobie zrobić to sam. No i stanąłem na wysokości zadania. Dysk okazał się sprawny pod względem mechanicznym, kontroler wysiadł, siadła dioda zabezpieczająca, więc ją wymieniłem, miałem dawcę i to poszło. Także poszło to wszystko i udało się, przelutowałem tą diodę i ten dysk wystartował i skopiowałem już dane, co najważniejsze, bo już no, był nóż na gardle, bo sądziłem, że tego się nie da uratować, ale jakaś intuicja mi podpowiadała, że jednak trzeba sprawdzić zabezpieczenia linii zasilających na tym dysku. No i to się udało, to zrealizowaliśmy. Także to tyle po całej nocy działania z tym komputerem. No, stanąłem na głowie, żeby te dane klientowi odzyskać i to się udało. Teraz już skopiowałem w dwa miejsca. I teraz decyzja jest taka, że ten komputer zostaje w tej konfiguracji, w której do mnie dotarł. Wkładamy to w inną obudowę, wymieniamy zasilacz i klientowi naprawdę do danych takich technicznych to wystarcza. Nowy zasilacz musi się pojawić niestety, bo tamten chyba tego nie uciągnął wszystkiego, nie dał radę, poza tym też był już pewnie leciwy. No i tutaj nie ma się co. Tam dołożymy ramu, włożymy z powrotem to i jakąś przyjemniejszą obudowę klientowi sprawimy. Ja tutaj taką mam, więc mu taką tutaj założę i myślę, że będzie dobrze. Będzie dobrze i ufam sobie pod tym kątem. Zakładam, że nie będziemy już takiego kloka, bo sam przyznał klient, że ta obudowa, no to jest Cooler Mastera. No Cooler Master ma, słynie z tego, że ma takie ciężkie stalowe obudowy. To było jakiś czas temu i naprawdę sam klient przyznał, że to jest klonkier. Klonkier, więc to jest platforma testowa. Przekładamy tamte bebechy, oczywiście bez tych dodatkowych wentylatorów, wodotrysków, które tutaj siedzą. Ewentualnie ja mam takie nówki, wentylatory, tam z jeden można dołożyć do obudowy. Jak to będzie się działo, to wszystko zobaczycie na moim kanale. Śledźcie, oglądajcie i komentujcie, jeżeli uważacie, że powinniście coś skrytykować, coś dopowiedzieć. Wywiązują się bardzo fajne interakcje. Oczywiście zwracam też również uwagę na hejt. Nigdy wszystkim się nie dogodzi. Jeśli będzie to hejt typu obrażanie i różne inne typu tego rzeczy, no to będziemy to skutecznie blokować bądź usuwać. Na falę krytyki jestem nastawiony i staram się to jakoś z tym funkcjonować, bo to nigdy się tego nie pozbędziemy w całości, więc tak jak mówię, lepiej coś robić w życiu niż nic nie robić. Miłej niedzieli życzę Wam. Cześć!